Kochanie, chciałabym, żebyś zaprzestał, zaprzestała uciekać. Uciekać do social mediów, uciekać do różnych teorii, uciekać do innych ludzi, do ich historii. Mało tego, uciekać do przeszłości i pielęgnować bardzo trudne emocje. Chciałabym, żebyś zaprzestał, zaprzestała uciekać od siebie. Jesteś źródłem wszystkiego, i tego dobrego, i tego złego. Ja przychodzę tutaj, żeby Ci przypomnieć, jeśli chcesz kreować świadomie swoją rzeczywistością, świadomie swoimi emocjami, świadomie swoim ciałem, to skomunikuj się ze sobą. Zatrzym się na chwilę. Po prostu zatrzym. Historie innych ludzi nie są ważne teraz. Najważniejsza jesteś Ty. Twoje samopoczucie, Twoje ciało i Twój mental. Zatrzymaj się. Nieważne, co było wczoraj. Naprawdę nie. Wszystko może się odmienić na Twoją korzyść i lepiej niż jesteś w stanie dzisiaj sobie to wyobrazić bądź wymyśleć. Wszystko będzie ok. Tylko przestań. Po prostu przestań. Oddawać energię, moc i uwagę na to, co tak naprawdę Ciebie nie dotyczy. To nie jest ważne, co inni ludzie robią. Jeśli mają się z tym dobrze, jeśli są zdrowi i idą do swojego rozwoju, to dobrze, ale to jest ich droga. Ty masz swoją. Swoją indywidualną. Twoja historia jest równie ważna jak historia innych ludzi. Twoje emocje są ważne jak innych ludzi. Twoje myśli są ważne jak innych ludzi. I proszę Ciebie dzisiaj, bądź dla siebie ważny, ważna. Dziś zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o sobie. Poczuj siebie. Zauważ siebie. Usłysz siebie. I najlepiej, żebyś pokochał, pokochała siebie najmocniej, jak to potrafisz. A ja gwarantuję Ci, że wszystko się odmieni, jak za pstryknięciem palca. Tule, czule, Adriana. I z tego miejsca zapraszam Cię do projektu Uznaję swoją moc, który czyni Ciebie mocnym, Ciebie mocną.